Partnerem odcinka jest wydawnictwo SQN, wydawca kompletnej biografii Enzo Ferrariego Ferrari – Człowiek i maszyna. Książkę znajdziesz na labotiga.pl. Link w opisie.
Quel serait le conseil que vous donneriez-vous, Monsieur Ferrari, à un jeune homme qui voudrait s'engager dans la compétition automobile?
Panie Ferrari, co poradziłby pan młodym osobom marzącym o karierze kierowcy wyścigowego?
Quel conseil lui donneriez-vous?
C'est difficile.
To trudne pytanie. Jako ojciec w ogóle bym się na to nie zgodził.
Come padre
Jako sportowiec zgodziłbym się, gdyby osoba ta miała do tego naturalny talent.
dovrei dire di no. Come sportivo direi di sì se egli un talento naturale.
To dwie całkowicie odrębne sprawy.
Le conseil spécialement de s'orienter.
Ale czy dałby pan takiej osobie jakąś konkretną radę? Nie, ponieważ kierowcą wyścigowym można zostać, jeśli posiada się do tego naturalny talent.
Nessuno. Se uno ha un talento può fare il corridore.
Adrenalina, pieniądze i jedyna w swoim rodzaju atmosfera. To tylko kilka z czynników cechujących świat sportu samochodowego, którego początki sięgają drugiej połowy XIX wieku. Pierwsza taka oficjalna impreza datowana jest na lipiec 1894 roku, kiedy to na starcie 126-kilometrowego rajdu Paryż-Rouen zameldowało się 21 pojazdów. Od tamtego czasu wiele się zmieniło. Zawody organizowane są w oparciu o szczegółowe przepisy, a dzisiejsze samochody za nic nie przypominają tych, które jako pierwsze zapisały się na kartach historii motorsportu. Ale dynamiczny rozwój jednej z najpopularniejszych dyscyplin na świecie nie byłby możliwy bez ludzi, którzy koniom mechanicznym oddali całe życie. Jedną z takich osób był Enzo Ferrari, którego historia rozpoczęła swój bieg 18 lutego 1898 roku we włoskiej miejscowości Modena. Ze względu na panującą wówczas śnieżycę, narodziny chłopca zgłoszono urzędnikom dopiero po dwóch dobach, co spowodowało, że w oficjalnych dokumentach syn Alfredo Ferrariego i Adalgizy z domu Bisbini był o 2 dni młodszy niż w rzeczywistości. Czteroosobowa rodzina zamieszkiwała na piętrze wąskiego ceglanego budynku przy Via Camurri i jak twierdził sam Enzo, codziennie rano zarówno jego, jak i jego starszego brata Alfredo Juniora, zwanego zdrobniale Dino, budził stukot młotków dobiegający z położonego na parterze warsztatu ojca, który na utrzymanie zarabiał, wytwarzając elementy infrastruktury kolejowej. Jego rodzinie daleko było do statusu bogaczy, choć już na początku XX wieku, jako jedni z niewielu mieszkańców Modeny, mogli pochwalić się najpierw jednym, a później trzema samochodami.
Stosunkowo spokojne dzieciństwo Enzo urozmaicały hodowla gołębi, strzelectwo czy jazda na rowerze. Ale żadne z tych nie dostarczyły mu takich emocji jak wtedy, gdy w 1908 roku wybrał się wraz z ojcem i bratem do położonej niedaleko Bolonii, aby na własne oczy zobaczyć wyścig samochodowy pomiędzy Felice Nazzaro i Vincenzo Lancią, którzy mknęli po drogach publicznych z prędkością ponad 120 km na godzinę. Marzenie o karierze kierowcy wyścigowego przeplatało się w umyśle Enzo z wizją zawodu dziennikarza lub śpiewaka operowego, ale zapoczątkowana w 1914 roku pierwsza wojna światowa sprawiła, że młodzieńcze pragnienia musiały poczekać. I jakby tego było mało, zaledwie 2 lata później choroba odebrała nastolatkowi zarówno brata i ojca. Zresztą problemy zdrowotne nie ominęły Enzo, którego na froncie oddelegowano do wykonywania prac fizycznych i podkuwania mułów. Chłopak miał jednak nieco więcej szczęścia i dane mu było powrócić do domu. Nie da się ukryć, że jedną z cech, która zapoczątkowała drogę Enzo Ferrariego na szczyt, była jego mściwość. Po zakończeniu wojny, próbując przekuć swoje marzenia w rzeczywistość, Enzo udał się do Turynu, aby w tamtejszej siedzibie Fiata złożyć podanie o pracę. Przedstawiciele włoskiego giganta motoryzacyjnego nie byli jednak zainteresowani ofertą chłopaka z prowincji. Decyzja ta zasiała w umyśle młodego Włocha żądzę zemsty, z którą żył przez kolejne lata. Nieco więcej szczęścia uśmiechnęło się do niego w Mediolanie. Tamtejszy producent samochodowy CMN zatrudnił Ferrariego, powierzając mu ostatecznie stanowisko kierowcy, dzięki czemu w 1919 roku Enzo odnotował swój sportowy debiut, przystępując do wyścigu górskiego Parma Poggio. I choć miejsce poza podium nie satysfakcjonowało ambitnego Włocha, doświadczenie zdobyte w tym i innych wyścigach przełożyło się na etat kierowcy testowego w prężnie rozwijającej się Alfie Romeo. To właśnie tam Enzo udowodnił, że w sprawach organizacyjnych zespołu wyścigowego porusza się równie dobrze, a może nawet i lepiej niż na torze. Pamiętając o zniewadze doświadczonej w Turynie, Enzo wziął aktywny udział w przejęciu pracującego wówczas dla Fiata błyskotliwego inżyniera Vittorio Jano. Zemsta była słodka, zwłaszcza że to właśnie Jano odpowiadał za stworzenie słynnej Alfy P2, w której w 1925 roku zespół producenta z Mediolanu sięgnął po końcowe zwycięstwo w pierwszej edycji Mistrzostw Świata Konstruktorów rozegranych w ramach serii wyścigów Grand Prix, prekursora Formuły 1.
And he was the old autocratic type of dictator.
Ferrari był typem starego, autokratycznego dyktatora i myślę, że jest to osobowość niezbędna do tego, aby odnieść sukces w sportach samochodowych.
And that, I think, is a setup you need to be successful in motor racing. You cannot have a successful team run by a committee.
Zdecydowanie mniej zainteresowania niż do branży motoryzacyjnej Ferrari wykazywał w stosunku do kościoła i polityki, choć znana jest historia, gdy w roku 24 na prośbę władz eskortował znajdującego się wówczas u szczytu popularności Benito Mussoliniego, który w trakcie objazdu po kraju zajechał do Modeny, aby spotkać się z tamtejszymi sympatykami partii faszystowskiej. Enzo towarzyszył Il Duce podczas wyjazdu z miasta. Korzystając z okazji, Mussolini postanowił osobiście poprowadzić swój samochód i choć jadący przed nim Ferrari zachowywał stosunkowo niską prędkość, wódz nie najlepiej radził sobie z mokrą nawierzchnią, kilkukrotnie wpadając w poślizg.
Sprawy zawodowe Enzo przeplatał z życiem rodzinnym, które w burzliwy sposób prowadził z poślubioną w roku 23 Laurą Garello. Przysięga małżeńska nie miała dla Ferrariego zbyt wielkiego znaczenia. Piękne kobiety i romanse były obecne w jego życiu tak samo jak samochody i pewnie prędzej czy później pomiędzy małżonkami doszłoby do rozwodu, gdyby nie fakt, że ten był wówczas nielegalny. Nastawienie Enzo do relacji damsko-męskich dobrze podsumowują jego słowa o tym, że każdy mężczyzna powinien mieć dwie żony, a jedyną doskonałą miłością na tym świecie jest miłość ojca do syna. Pod względem sportowych występów lata 20. były dla Ferrariego najbardziej obfite. Należy zaliczyć do nich m.in. triumf podczas inauguracyjnej edycji Coppa Acerbo z roku 24, czy też zwycięstwo wywalczone sezon wcześniej na torze Savio w Rawennie. To właśnie tam młody kierowca poznał rodziców Francesco Baracchi, najskuteczniejszego włoskiego pilota podczas I wojny światowej, autora 34 udanych zestrzeleń. Według wspomnień samego Enzo, matka poległego w boju pilota, Paolina, zaproponowała Ferrariemu, aby ten umieścił na swoim samochodzie symbol przedstawiający czarnego konia, którego Baracca namalował na swoim samolocie. Wiadomo, że symbol niespokojnego rumaka Enzo wykorzystał dopiero prawie 10 lat później, dlatego podawana przez niego wersja wydarzeń podważana jest przez niektórych historyków. Fakty są natomiast takie, że popularność młodego Włocha rosła z każdym rokiem, zwłaszcza że nowe kontakty zdobywał nie tylko na torze, ale i wśród klientów, którym jako przedstawiciel Alfy Romeo sprzedawał samochody. Ferrari dobrze wiedział, że znajomość z nim stała się dla wielu osób bardzo atrakcyjna i nie wahał się tego wykorzystać. Tak było chociażby w 1929 roku podczas bankietu zorganizowanego z okazji pomyślnie przeprowadzonych testów jednego z samochodów braci Maseratich, który podczas próby osiągnął prędkość prawie 250 km na godzinę. W trakcie uroczystości Ferrari odbył rozmowę z dwoma regionalnymi bogaczami, Alfredo Caniato i Mario Tadinim, którzy również próbowali swoich sił na torach wyścigowych. Pracujący dla Alfy Romeo Ferrari miał doświadczenie, natomiast jego rozmówcy wystarczająco dużo pieniędzy, aby pomyśleć nad założeniem nowego zespołu wyścigowego. I właśnie tak w 1929 roku do życia powołano Società Anonima Scuderia Ferrari. Scuderia, czyli stajnia. Na początku działalności Scuderii Ferrari trudno było mówić o produkcji własnych samochodów, dlatego w zamian za dostęp do bolidów Alfy Romeo nowy zespół stał się jej przedstawicielem na torach wyścigowych. Co więcej, współpraca z takimi firmami jak Pirelli, Bosch czy Shell sprawiała, że kluczowe pozostawało jedynie znalezienie odpowiednich kierowców. Wymieniając tych, których umiejętności cieszyły się niegdyś szczególnym szacunkiem Enzo, nie można zapomnieć chociażby o Giuseppe Camparim czy Tazio Nuvolarim, którzy do stajni sygnowanej czarnym koniem dołączyli jako jedni z pierwszych.
La Ferrari Ha ingaggiato
Scuderia Ferrari ściągała do siebie kierowców, którzy byli dostępni w danym momencie, ale ośmielam się powiedzieć, że to nie zespoły wybierają kierowców, lecz to raczej kierowcy wybierają zespoły.
erano disponibili sul mercato, ma oserei dire che non sono le fabbriche che ingaggiano i piloti, ma sono i piloti che scelgono le fabbriche.
Mądry kierowca zawsze pójdzie tam, gdzie będzie miał dostępny najlepszy zwycięski samochód.
Infatti i piloti intelligenti vanno sempre dove c'è la macchina vincente.
O tym, że Campari brał wyścigi na serio, Enzo przekonał się już wcześniej, jeszcze przed założeniem Scuderii, gdy razem z Giuseppe testowali samochód przed pewnymi zawodami. Podczas jazdy, siedzący na miejscu pasażera Enzo poczuł na twarzy krople ciepłego płynu, o czym poinformował Campariego, biorąc to za awarię układu chłodniczego. Kierujący samochodem Giuseppe zignorował tę uwagę, a gdy Ferrari zobaczył, że źródłem wycieku nie jest chłodnica, a nogawka kombinezonu siedzącego obok kolegi, Campari powiedział: chyba nie myślisz, że zatrzymam się podczas jazdy testowej. Na treningu jak musisz, to lejesz w spodnie. Równie szalonego poświęcenia dla motoryzacji nie można było odmówić Tazio Nuvolariemu, który z całą pewnością nie bał się prędkości. Z samochodów wyciskał tyle, ile mógł i to właśnie jemu przypisuje się wynalezienie driftu. Podczas jednego z wyścigów drogowych Tazio skrócił sobie drogę, przejeżdżając z pełną prędkością przez stację benzynową, mijając dystrybutory zaledwie o kilka centymetrów. W sumie sezon 1930 roku, pierwszy dla Scuderii, zakończył się dla zespołu zadowalającym bilansem 8 zwycięstw na przestrzeni 22 wyścigów, w których udział brał również sam Enzo, choć akurat to z czasem uległo zmianie. W styczniu 1932 roku na świat przyszedł syn Enzo i Laury, Alfredo, zwany zdrobniale Dino, tak jak zmarły przed laty brat Ferrariego. Sam Enzo twierdził, że to właśnie narodziny pierworodnego skłoniły go do zrezygnowania z udziału w kolejnych wyścigach, choć słowa te uważane są w pewnych kręgach za przykład odległych od prawdy wspomnień założyciela Scuderii. Mówi się, że to nie miłość do syna pchnęła Włocha do przejścia na sportową emeryturę, lecz frustracja wynikła z braku umiejętności, bez których Ferrari nie mógł dorównać najlepszym kierowcom. Fakty są natomiast takie, że lata 30. były dla Enzo Ferrariego i jego stajni parabolą sukcesów i porażek. Były też przetasowania w stawce kierowców, choć akurat te bywały niekiedy wymuszone tragedią, tak jak we wrześniu 1933 roku, gdy podczas Grand Prix Monzy śmierć na torze poniósł Giuseppe Campari. Był to pierwszy raz, gdy kierowca Scuderii stracił życie podczas wyścigu. Co ciekawe, tego samego dnia na torze zginął polsko-francuski hrabia Stanisław Czajkowski, który po rozbiciu się w swoim Bugatti spłonął, zanim ktokolwiek zdążył mu pomóc. Ale przedstawienie musiało trwać. Kolejne tygodnie przyniosły kolejne wyścigi i coraz silniejszą konkurencję, wliczając w to niemieckie zespoły, które dofinansowane przez NSDAP zaczęły dominować nad włoskimi maszynami. Na domiar złego, po wykupieniu udziałów w Scuderii, Alfa Romeo postanowiła wcielić ją do nowo utworzonego zespołu wyścigowego Alfa Corse. Utrata władzy nad własnym tworem i nieporozumienia z kierownictwem spowodowały, że w roku 1939, po prawie 20 latach grania do jednej bramki, wspólna historia Enzo i Alfy Romeo dobiegła końca.
Sono molto cambiati.
Czasy bardzo się zmieniły. Kiedyś to sport był najważniejszy i dominujący.
Allora lo sport era predominante.
Obecnie mamy do czynienia z wieloma czynnikami ekonomicznymi, które wpływają na to, jak ten sport wygląda.
Sono molte altre componenti economiche che sacrificano lo sport.
Ale coś się kończy, coś się zaczyna, czego dowodem było założenie przez obrotnego Włocha Auto Aviocostruzioni, nowego przedsiębiorstwa, którego działalność sprowadzała się do wytwarzania części dla różnych producentów. Sytuacja zmieniła się wraz z wybuchem II wojny światowej, kiedy to firma przestawiła się na wytwarzanie szlifierek. Według wspomnień Enzo wykorzystywano je do produkcji łożysk kulkowych, natomiast według innych doniesień szlifierki Ferrariego sprawdziły się tak naprawdę przy produkcji karabinów maszynowych. Wiadomo natomiast, że w obawie przed bombardowaniami Enzo przeniósł fabrykę z Modeny do oddalonego o kilkanaście kilometrów Maranello i choć ostatecznie miejsce to doświadczyło alianckich ataków, biznes Ferrariego dotrwał do końca wojny w nie najgorszym stanie. I jeszcze podczas wojny Enzo pracował nad swoim pierwszym samochodem wyścigowym, Tipo 815. Nie brakowało mu również czasu na kolejne romanse, czego efektem były narodziny jego drugiego syna, Piero, którego istnienie Ferrari przez długi czas ukrywał przed światem. Zakończenie działań wojennych pozwoliło na nowo myśleć o wznowieniu rywalizacji na torze, jednak tym razem Enzo gotowy był podbić scenę wyścigową nie jako odnoga Alfy Romeo, lecz jako całkowicie odrębna stajnia Ferrari. Jej pierwszym dzieckiem był model 125S, wyposażony w 12-cylindrowy silnik o pojemności 1,5 litra. Samochód zadebiutował na torze w 1947 roku, wygrywając następnie 6 wyścigów tamtego sezonu. Co ciekawe, sam Enzo nie był świadkiem wspomnianego debiutu. Nie przepadał za tłumami, a już na pewno nie lubił podróżować na oddalone o setki kilometrów tory wyścigowe. Zwłaszcza że w grę wchodził tylko transport samochodowy. Ferrari nie wsiadał ani do samolotów, ani do pociągów, ani nawet do windy. Najlepiej czuł się w Modenie, którą opuszczał kursując pomiędzy znajdującym się tam domem a fabryką w Maranello. O wynikach osiąganych przez jego kierowców dowiadywał się najczęściej przez telefon. Przełomową datą dla szefa odrodzonej Scuderii był niewątpliwie 14 lipca 1951 roku, kiedy to zasiadający za kierownicą czerwonego bolidu Argentyńczyk José Froilán González zwyciężył podczas Grand Prix Formuły 1 na brytyjskim torze Silverstone. Słodki smak sukcesu wzmacniał fakt, że tamtego dnia Ferrari utarło nosa Alfie Romeo. Zwycięstwo nad zespołem, który po niemal 20 latach współpracy rozstał się z Enzo w nie najlepszej atmosferze, było jak podmuch wiatru w żagle, choć sam Ferrari wspomniał po latach, że pomimo sporej radości poczuł się wówczas, jakby zabił własną matkę.
Che motivo gli ha fatto decidere?
Dlaczego postanowił pan zbudować swój własny samochód wyścigowy?
Semplicemente che io sono stato licenziato dall'Alfa Romeo.
To bardzo proste. Dlatego, że zostałem zwolniony z Alfy Romeo.
Wyścig na Silverstone był dopiero prologiem sukcesów w zawodach rangi Grand Prix Formuły 1, które na koniec sezonów 52 i 53 zapewniły Scuderii tytuły mistrzowskie. Osiągnięcie i utrzymanie dobrej dyspozycji wymagało sporych nakładów finansowych, dlatego w fabryce w Maranello produkowano również samochody przeznaczone na sprzedaż. Jedną z osób, które pracowały nad nowymi modelami, był Dino Ferrari, który pokochał motoryzację tak jak jego ojciec. Nie było tajemnicą, że Enzo widział w synu swojego następcę, ale wszelkie plany pokrzyżowała dystrofia mięśniowa, która w 56 roku doprowadziła do śmierci zaledwie 24-letniego Alfredo. Jego odejście mocno odbiło się na kondycji Ferrariego, który po tym wydarzeniu jeszcze bardziej poświęcił się pracy. Jej efektem było zaprezentowanie światu nowego modelu samochodu, nazwanego Dino, dla uczczenia zmarłego syna. Ale poza problemami rodzinnymi, Enzo musiał mierzyć się również z zarzutem nieumyślnego spowodowania śmierci w związku z wypadkiem podczas Mille Miglia, liczącego 1000 mil wyścigu rozgrywanego wówczas na publicznych drogach. Podczas edycji z roku 57, około 40 mil od mety, w samochodzie kierowanym przez reprezentującego Scuderię Alfonso de Portago wybuchła opona. Po utracie kontroli nad pojazdem, Ferrari 335S z dużym impetem wpadło w tłum gapiów, zabijając na miejscu de Portago, jego nawigatora Edmunda Nelsona oraz 9 widzów, w tym kilkoro dzieci. Do historii przeszła fotografia znana jako pocałunek śmierci, wykonana tamtego pamiętnego dnia. Widać na niej Lindę Christian całującą de Portago przed wyjazdem na kolejny etap wyścigu. W związku z wypadkiem Ferrariemu zarzucono, że jego samochody wyposażone były w opony nieprzeznaczone do warunków i prędkości występujących podczas Mille Miglia. Oskarżenie wydawało się absurdalne, biorąc pod uwagę, że pozostałe maszyny spod znaku czarnego konia nie tylko dojechały na metę w jednym kawałku, ale i zajęły odpowiednio pierwsze, drugie i trzecie miejsce. I choć po kilku latach Enzo został oczyszczony z zarzutów, sam fakt ich postawienia położył się cieniem na reputacji Scuderii. I jakby tego było mało, krótko po zamknięciu tej sprawy miejsce miał kolejny wypadek, należący do najtragiczniejszych w historii Formuły 1. Na skutek kolizji podczas rozegranego 10 września 1961 roku Grand Prix Włoch na torze Monza, reprezentujący Ferrari niemiecki kierowca Wolfgang von Trips wypadł z toru, zabijając przy tym siebie i 15 kibiców. Enzo nie zdążył jeszcze odgonić wszystkich czarnych chmur, gdy nad jego głową zebrały się kolejne. Głos w sprawie zabrał nawet sam Watykan, który porównał Ferrariego do Saturna, rzymskiego boga zjadającego własne dzieci. Pomimo wielu kontrowersji, Scuderia Ferrari nadal sięgała po kolejne sukcesy, wliczając w to chociażby sześcioletnią dominację w 24-godzinnym wyścigu Le Mans w latach 60-65.
Zwycięską serię przerwał Ford, amerykański gigant, który nie mogąc dogadać się z Enzo co do przejęcia włoskiej marki, postanowił ją zdominować na torze. Taki był początek wydarzeń znanych jako wojna pomiędzy Ferrari i Fordem, którego bolid przez kolejne 4 lata przekraczał metę Le Mans jako pierwszy. Co więcej, amerykański producent nie zamierzał ograniczać się tylko do wyścigów długodystansowych i przez 7 lat, od roku 68 do 74, kończył sezony Formuły 1 z mistrzowskim tytułem.
He was stronger in the bad moment than in the one
Ferrari stawał się silniejszy po porażkach. Z przegranych wyścigów wychodził mocniejszy, ponieważ uczył się na błędach. Jednocześnie wściekał się, gdy wierzył, że dana osoba nie stara się odpowiednio, aby wrócić na zwycięskie tory. Wpadał w furię, gdy widział, że ktoś nie wykorzystuje pełni swoich możliwości, zwłaszcza w przypadku kierowców, inżynierów i mechaników.
because he was convinced.
Koszty przeznaczone na starty i dorównanie rywalom były na tyle ogromne, że nad Scuderią pojawiła się wizja bankructwa, dlatego szukając gotówki, Ferrari sprzedał Fiatowi część udziałów firmy. Umowa opiewająca na 11 milionów dolarów niosła korzyści dla obu stron. Ferrari zdobył pieniądze, zachowując jednocześnie kontrolę nad dalszą działalnością wyścigową, natomiast Fiat zyskał na prestiżu, przejmując produkcję samochodów drogowych.
This is Enzo Ferrari.
Oto Enzo Ferrari, twórca jednych z najszybszych i najdroższych samochodów świata. Oczywiście dla użytku osobistego pan Ferrari jeździ czymś bardziej praktycznym, Fiatem 128, bo nie da się oszukać Ferrariego, jeśli chodzi o samochody.
You can't fool a Ferrari.
Umowa z włoskim gigantem motoryzacyjnym pozwalała Ferrariemu skupić się na sektorze wyścigowym, a więc na tym, czym interesował się najbardziej. Z drugiej strony można przypuszczać, że oddanie części swojej firmy w ręce zewnętrznego podmiotu nie było dla niego łatwe. Jako człowiek dumny, któremu słowo dziękuję przechodziło przez usta z wielkim trudem, Enzo Ferrari źle znosił sprzeciw i krytykę, nie mówiąc już o dzieleniu się swoim samochodowym imperium. Przykładem tego może być rozłam, do którego doszło na początku lat 60. W jego wyniku Scuderia utraciła kilka osób z najwyższego szczebla. Mówi się, że powodem wewnętrznego konfliktu była niechęć pracowników do żony Ferrariego, Laury, która przez pewien okres mocno zaangażowała się w życie firmy. Niewykluczone jest jednak, że osiągnięcie wspólnego kompromisu byłoby łatwiejsze, gdyby nie charakterystyczny dla Enzo autorytarny styl bycia. Fakty są natomiast takie, że byli pracownicy Scuderii założyli własną markę znaną jako ATS z zamiarem stworzenia konkurencji dla byłego szefa. Zresztą nie był to jedyny raz, gdy bezkompromisowy charakter Ferrariego narobił mu branżowych wrogów. Wśród podobnych historii na pierwszy plan wysuwa się ta z 1963 roku, kiedy to do fabryki w Maranello przyjechał dobrze prosperujący producent traktorów, nie do końca zadowolony z zakupionego samochodu.
Mężczyzna zwrócił Ferrariemu uwagę na kiepsko sprawujące się sprzęgło, oferując jednocześnie pomoc w poprawieniu jego funkcjonalności. Stawiając na mało kurtuazyjną formę odpowiedzi, Enzo polecił swojemu gościowi, aby ten nie uczył go fachu i zamiast tego skupił się na produkcji traktorów. Tym niezadowolonym klientem był Ferruccio Lamborghini, który w odpowiedzi na zniewagę postanowił utrzeć nosa swojemu rozmówcy i wkrótce potem zaprezentował światu swój pierwszy samochód, Lamborghini 350 GTV. I choć przebieg tej historii, a nawet to, czy w ogóle miała miejsce, do dziś stanowi przedmiot dyskusji, tak nie ma wątpliwości, że to właśnie w 1963 roku czarny koń doczekał się nowego rywala w postaci szarżującego byka. Współpraca z Fiatem rozwiązała problemy pieniędzy, które Enzo potrzebował, aby utrzymać się wśród najlepszych. Ale czas pokazał, że problemem starzejącego się Włocha nie były tylko finanse. Przekonanemu o swojej nieomylności Ferrariemu niełatwo było podążyć za duchem postępu. Gdy inne zespoły czerpały z rozwoju aerodynamiki, Enzo twierdził, że ta jest nauką dla tych, którzy nie potrafią zbudować wystarczająco mocnego silnika.
Direi che è cambiato tutto.
Powiedziałbym, że wszystko się zmieniło. Drogi się zmieniły, przepisy się zmieniły, zwyczaje się zmieniły i samochody się zmieniły. Świat bardzo przyspieszył, chociaż uważam, że nie ma w tym wszystkim nic nowego. Przywiązanie do starych tradycji w środowisku motoryzacyjnym, które technologicznie zmieniało się z każdym rokiem, rodziło konflikty pomiędzy Enzo i obozem Scuderii. Do nieprzyjemnych konfrontacji dochodziło nawet pomiędzy Ferrarim i jego drugim synem Piero. Swoją drogą ten został formalnie uznany przez ojca dopiero w 1978 roku. Doszło do tego po śmierci Laury, która nie akceptowała drugiego dziecka swojego męża, otwarcie nazywając Piero bękartem. Lata 80. upłynęły dla Ferrariego pod znakiem pogarszającego się zdrowia. Gdy w czerwcu 1988 roku papież Jan Paweł II odwiedził fabrykę w Maranello, Enzo był już zbyt chory, aby spotkać się z nim osobiście. Ostatnim samochodem, nad którym Ferrari miał okazję pracować, był skonstruowany z okazji 40-lecia firmy model F40, który niczym nie przypominał już pojazdów z okresu, gdy Włoch rozpoczynał swoją przygodę z motoryzacją.
Qual è la macchina
Który ze skonstruowanych przez pana samochodów jest najważniejszy?
che lei ha Quella che devo ancora costruire.
Ten, którego jeszcze nie stworzyłem. Gwiazda 90-letniego Enzo Anselmo Ferrariego zgasła 14 sierpnia 1988 roku. Zgodnie z jego wolą informację o śmierci podano dopiero 2 dni później, już po uroczystości pogrzebowej. Jedyne zwycięstwo, które zespół spod znaku Czarnego Konia odnotował w sezonie 88, miało miejsce podczas Grand Prix Włoch, niecały miesiąc po śmierci Il Commendatore, jak nazywano Ferrariego, człowieka kontrowersyjnego, którego życie pełne było burzliwych momentów, ale i człowieka, którego determinacja i miłość do motoryzacji dały początek Scuderii Ferrari, najbardziej utytułowanej stajni Formuły 1, która jako jedyna ze wszystkich zespołów odnotowała ponad 1000 startów w wyścigach Grand Prix i której historia nadal trwa.
In your very long racing career,
Które osiągnięcie ze swojej ponad 65-letniej kariery w sportach samochodowych uważa pan za najważniejsze?
Io lavoro per quella che deve venire.
Cóż, cały czas pracuję na to osiągnięcie. Nie jest możliwe, aby pełną opowieść o tak niezwykłej postaci, jaką był Enzo Ferrari, zawrzeć w kilkudziesięciu minutach, dlatego zainteresowanych jego historią odsyłam do książki autorstwa Brooka Yatesa Ferrari – Człowiek i maszyna. Ta najbardziej kompletna i pełna zaskakujących faktów biografia włoskiego konstruktora stała się podstawą do nakręcenia filmu Ferrari, którego premiera kinowa miała miejsce w 2023 roku. Książka dostępna jest w księgarni internetowej La Botiga. Link w opisie filmu.